Cześć, witaj serdecznie. Mam na imię Karolina, inaczej KaroDoesYoga i dzisiaj chciałabym Ci przybliżyć troszeczkę słowa, które często pewnie słyszysz w jodze no, podczas praktyki. E, słowa, które wywodzą się z sanskrytu i może nie do końca wiesz, co oznaczają. Także przejdźmy dzisiaj sobie przez kilka takich podstawowych słów, żeby troszeczkę głębiej wejść w temat jogi i poznać ją odrobinę lepiej. Zaczniemy od namaste. Namaste oczywiście, jak pewnie wiesz, jest to powitanie. Z sanskrytu oznacza kłaniam się tobie. Namaskar, inaczej namaste, pochodzi od połączenia dwóch słów namas, czyli ukłon, pokłon i kara, czyli akcja, działanie, czyli jest to akt pokłonu. W bardziej duchowej wersji to oznacza rozpoznanie boskości w drugim człowieku, czyli moja boskość kłania się twojej boskości. Natomiast jest to wyrażenie, jest to powitanie, które jest również używane w języku potocznym, świecko, powszechnie bardzo stosowane w Indiach jako po prostu powitanie na dzień dobry, czy też na do widzenia również mówimy namaste. Kolejne słowo, które na pewno słyszałeś, to jest mantra. Mantry są to melodyjnie intonowane, powtarzane słowa lub sylaby pochodzące właśnie z języka z sanskrytu bądź z języka pali. Czasami mają znaczenie i są to po prostu słowa, czasami są to po prostu sylaby, które nie mają większego znaczenia, a mają za zadanie wywołać określoną wibrację o określonej częstotliwości. Te wibracje mają działać albo energetyzująco, albo uspokajająco. I taką najbardziej znaną mantrą, i tutaj przejdziemy do naszego trzeciego słowa dzisiaj, jest Om. Om to jest też mantra. Om to jest też symbol. Om tak naprawdę składa się z trzech liter. Litera A, U, M. I tak też jest to intonowane. Ta mantra, ta, ta, ta sylaba tak naprawdę ma częstotliwość czterysta trzydzieści dwa herców i uważana jest to za częstotliwość natura, natury, naturalną częstotliwość, która występuje wszędzie w przyrodzie. Jest też uważana za wibrację, która towarzyszyła początkom powstania Ziemi, więc bardzo um, taka prymitywna um, I pierwotna, pierwotna wibracja. Czwartym słowem może Cię zaskoczę, ale będzie słowo yoga, bo wszyscy wiemy, że no yoga to praktyka, tak? Natomiast co znaczy samo słowo? Z sanskrytu ono wywodzi się od korzenia słowa yuj, co oznacza połączyć, jednoczyć. I chodzi o połączenie, czy też jednoczenie, unię ciała, duszy i umysłu. Więc w tym znaczeniu praktykujemy jogę nie tylko jako um, fizyczne um, ćwiczenia, ale też również koncentrujemy się, trenujemy nasz umysł i również um, zwracamy się bardziej do własnego wnętrza, do naszej e, duszy. Drishti, też takie słowo, które pewnie się gdzieś przez pewne um, zajęcia przewinęło i może nie do końca wiedziałeś, co to znaczy skoncentruj swoje drishti. Um, drishti to jest właśnie skoncentrowany wzrok, tak w wolnym tłumaczeniu. Jest to e, miejsce naszej koncentracji uwagi. Może to być koncentracja podczas wykonywania asan, czyli koncentrujemy się w kon- na konkretnym e, punkcie w przestrzeni. Może to być drishti wykorzystywane, czyli koncentracja wykorzystywana podczas medytacji, czyli mamy dany punkt, na którym fokusujemy się, na którym się koncentrujemy podczas medytowania. Może to być w ogóle drishti jako fokus w naszym życiu i poza matą również możemy mieć pełną koncentrację na danym obszarze, w którym chcemy pracować i w którym chcemy mm, poświęcić uwagę. Chaturanga. Um, ci, którzy wiedzą, co to znaczy, no to jest taka piekielna <laughs> pozycja. E, ci, co nie wiedzą, na pewno też wiele razy słyszeli. E, no innymi słowy, e, jest to nasza deska tak naprawdę. E, w tłumaczeniu dosłownym jest to kij o czterech kończynach, e, czyli pozycja proste ciało, opieramy się tylko na palcach u stóp i na dłoniach, przy łokciach skierowanych wzdłuż tułowia. No jest to dosyć wymagająca pozycja, ponieważ mamy całe ciało zaangażowane, cały core zaangażowany. Jest to tak, pozycja kija na czterech kończynach, chaturanga. Prana. Pewnie też wielokrotnie gdzieś się przewinęło to słowo, um, chociażby pranayama, czyli cały zestaw technik um, oddechowych. No i w takim wolnym tłumaczeniu prana oznacza właśnie oddech, natomiast bardziej dosłownie, czy też trochę głębiej, jak wejdziemy w znaczenie słowa prana, jest to nasza życiowa energia. I ta życiowa energia przepływa przez nasze ciało i też wokół naszego ciała. Jest właśnie inicjowana, stymulowana poprzez oddech. Możemy właśnie zwiększyć nasze siły witalne poprzez pewne techniki oddechowe, które wspomagają podnoszenie energii. Możemy też uspokoić swoją pranę, swoją energię poprzez techniki uspokajające. Tak więc prana jest bezpośrednio związana z oddechem, natomiast ma troszeczkę głębsze znaczenie niż po prostu sam oddech. E, oczywiście jest utożsamiana z elementem powietrza jak najbardziej. Czakra. Słowo, które z sanskrytu dosłownie oznacza koło i czakry są to właśnie takie węzły energetyczne, jest ich siedem w ciele, one mają określone położenie, mają określony kolor, mają też określoną mantrę dostosowaną do swoich funkcji. Są ułożone w jednej linii od góry do dołu, zaczynając od dołu jest to czakra podstawy, czyli taka czakra, która nas uziemnia i jeżeli czujemy jakiś brak balansu w naszym życiu, to jest właśnie ta czakra, przy, nad którą pracujemy, aby troszeczkę się uziemnić i, i poczuć się pewniej. Później mamy czakrę sakralną, jest to czakra obfitości, płodności również, jest zlokalizowana właśnie w naszych narządach płciowych. Kolejna, trzecia czakra to jest czakra um, splotu słonecznego, jest to czakra e, ognia, jest to czakra kreatywności, e, też wiąże się z naszą przemianą materii, więc to jest też czakra, przy, nad którą pracujemy przy zaburzeniach um, odżywiania na przykład, właśnie gdy potrzebujemy wzmóc swoją kreatywność, to jest um, trzecia czakra. Czwartą czakrą jest czakra serca, czyli wszelkie emocje, e, które przeżywamy, to jest właśnie ta czakra zlokalizowana w okolicy serca. Kolejną czakrą jest czakra gardła, czyli wszelkie kwestie związane z wyrażaniem siebie, nie tylko słownie, ale w ogóle cała ekspresja, ekspresja też artystyczna, to jest wszystko przez czakrę gardła naszego. Kolejna czakra to jest czakra trzeciego oka, zlokalizowana między dwoma <laughs> oczyma. Jest to czakra koncentracji, czakra mądrości. I ostatnia, siódma czakra korony, która jest na czubku naszej głowy. Jest to taka najbardziej spiritual czakra, najbardziej ducho-, uduchowiona, spirytualna czakra w naszym ciele. Shavasana. Dla wielu ulubiona pozycja w jodze, najczęściej stosowana na koniec. Jest to pozycja restauratywna, naprawcza w jodze. Dosłownie z sanskrytu oznacza pozycję martwego ciała, bo mniej więcej chodzi nam o taki stan, kiedy to ciało jest właściwie ciężkie, takie no, bezwładne i tylko obserwujemy, jest w stanie zupełnej relaksacji.
Mam nadzieję, że troszeczkę Ci przybliżyłam e, znaczenie słów, których używamy w jodze podczas zajęć. Jeżeli są jeszcze jakieś słowa, które chciałbyś poznać lepiej, e, to zapraszam do komentowania. Zapraszam też do subskrypcji po więcej wideo związanych z jogą i po praktykę jogową. E, można mnie też obserwować na Instagramie albo Facebooku, KaraDoesYoga. Zapraszam serdecznie i widzimy się na macie. Namaste!